I nachlapałem wodą na stół. Cześć, z tej strony Marcin z kanału Operuje Niebo. Mam dzisiaj ze sobą taki oto przedmiot, słoik. <laughs> I przy pomocy tego słoika pokażę Wam, jak można uczyć się wdzięczności, jak można doświadczać pozytywnych emocji w życiu. Zapraszam na odcinek. Jeśli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, zachęcam Cię do zasubskrybowania go. Możesz to zrobić, klikając czerwony przycisk poniżej tego wideo. Pamiętaj o tym, by zaznaczyć również dzwoneczek, a w nim powiadomienia wszystkie. Zapraszam również na mój fanpage, na Instagrama oraz do wspierania mnie w serwisie Patronite. Wszystkie linki znajdują się w opisie pod filmem. Ta prosta praktyka, którą chcę Wam przedstawić w dzisiejszym odcinku, nauczy Was dostrzegać małe cuda, które zdarzają się w Waszej codziennej rzeczywistości. Może być dla Was wspaniałym wstępem do bycia wdzięcznym w życiu w ogóle. Zapominamy albo nie zauważamy tego, co nam się na co dzień przydarza dobrego, ponieważ tak działa nasz umysł, tu nie ma o co się winić. Nasz umysł łatwiej i chętniej wyłapuje te wydarzenia, które w jakiś sposób nas dotykają, które dają nam jakiś sygnał o zagrożeniu, o jakimś nieszczęściu. Dlatego też w codzienności częściej rozmawiamy o tym, co nam się przydarzyło złego, niż dobrego. Oczywiście nie jest to regułą, ale doświadczenie pokazuje, że tak bywa najczęściej. Dzieje się tak dlatego, że te złe tematy wydają się być bardziej chodliwe. Słoik szczęścia ma na celu nauczyć nas uważnego dostrzegania tego, co nam się dzieje dobrego w ciągu każdego dnia, poprzez notowanie takiej jednej, dwóch rzeczy dziennie, to już zależnie od waszego upodobania, od waszych możliwości. Powstrzymaj się na razie, proszę, z komentarzem w stylu: ale w moim życiu nie zdarza się nic dobrego, dopóki nie spróbujesz tej metody. Z ciekawości do nowinek dotyczących rozwoju osobistego zacząłem praktykować słoik szczęścia mniej więcej w dwa tysiące piętnastym lub szesnastym roku. Nie miałem wtedy jeszcze wiedzy ani świadomości, które przyszły do mnie dopiero w kolejnych latach.
Jednak to, co wydarzyło się dzięki założeniu takiego słoika, przerosło moje najśmielsze oczekiwania i nie, nie chodzi o to, że ja od razu dostrzegłem wielkie wow, po prostu, jakie życie jest piękne. Tak, oczywiście ta praktyka nauczyła mnie dostrzegać dobre rzeczy w przeogromnym wymiarze. Jednak ważniejsze jest to, w jak naturalny i łagodny sposób zaczęły przychodzić do mnie te dobre rzeczy, zauważanie ich. Zrozumiałem wtedy, że to nigdy nie było tak, że ja nie doświadczałem dobrych zdarzeń, tylko po prostu w toku codziennych sytuacji, spraw pomijałem je. Przyznaję też, że mój rozwój osobisty bardzo nabrał rozpędu po tym, jak zacząłem korzystać ze słoika szczęścia. Z człowieka, który na ogół dostrzegał złe rzeczy albo niezadowolenie było taką jego myślą przewodnią, na przykład kiedy szedłem do sklepu i nie mogłem dostać w nim mojego ulubionego serka, albo miałem jakieś nieprzyjemne sytuacje gdzieś po drodze w autobusie, czy to, że autobus nie przyjechał. To całe moje życie wtedy składało się z takich prostych, tak samo jak dobre rzeczy, ale właśnie narzekań. Z tego wszystkiego, kiedy tak gromadzimy te wydarzenia, buduje się taki negatywny obraz całego życia. Myślę, że po miesiącu, po dwóch, a już po trzech na pewno, zacząłem zauważać, że dzieje się coś niezwykłego, że bardziej sprawia mi przyjemność koncentrowanie się na dobrych rzeczach. I to nie znaczy, że te złe się nie przytrafiają, ale one nie wywierają na mnie takiego wpływu, nie jestem przez nie takim nieszczęśnikiem, taką ofiarą w życiu. Myślę, że dosłownie mógłbym porównać to doświadczenie do przejścia z zacienionej strony ulicy na stronę ulicy, gdzie jest słońce. Życie zaczęło się do mnie uśmiechać, albo inaczej, to ja zacząłem się uśmiechać do życia. Zobaczcie proszę, co pisze Elizabeth Gilbert o tej idei. Słoik szczęścia to projekt, który rozpoczęłam w swoim życiu wiele lat temu i od tamtej pory staram się w miarę możliwości regularnie go praktykować. Pod koniec każdego dnia chwytam skrawek papieru, róg rachunku telefonicznego lub kawałek listy rzeczy do zrobienia i zapisuję na nim najszczęśliwszy moment dnia. Umieszczam na nim datę, a potem składam ten kawałek papieru i wkładam go do słoika. I to jest cała praktyka.
Cała czynność zajmuje mi około trzydziestu pięciu sekund, ale to, co mi ona daje, jest bezcenne. Nie tylko przyjemność znalezienia dobrej chwili w ciągu dnia, ale też możliwość uwiecznienia tego momentu na zawsze. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym warto zauważyć, słoik szczęścia to nie jest taka coachowa metoda, dzięki której pozbędziesz się problemów, twoje życie od razu stanie się lepsze, piękniejsze, będziesz bogatszy, zdrowszy, szczęśliwszy. Wiem, że takie metody odstręczają nawet mnie samego, więc nie chciałbym moim odbiorcom, wam proponować czegoś w tym stylu. Potwierdzę tylko jedno. Ta metoda może odmienić twoje życie, ale nie stanie się to bez twojej uważności, bez twojego zaangażowania i przede wszystkim twojej chęci, żeby coś się w życiu zmieniło. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy znacie, znaliście już wcześniej tę metodę słoika szczęścia, czy korzystaliście z niej, czy może właśnie w tym roku zaczęliście. Jak już jesteśmy przy Elizabeth Gilbert, to polecam też odcinek, który nagrałem na temat jednej z jej książek Wielkiej Magii. Tutaj będzie podlinkowany ten odcinek, możecie go obejrzeć w następnej kolejności. I teraz nasuwa się pytanie, jak sobie zrobić słoik szczęścia? Oczywiście możemy uciec się do jakichś technik plastycznych, jeżeli jesteście utalentowani manualnie, możecie stworzyć jakieś małe cudeńko. Natomiast jeżeli chcecie po prostu mieć słoik szczęścia, <laughs> zaznaczam szczęścia, nie słoik po prostu, to możecie skorzystać ze słoika, który kupicie w sklepie, w którym będzie jakaś surówka, warzywa. Po prostu po zjedzeniu tych pyszności, które tam się znajdowały, czyli też w jakimś sensie szczęścia, możecie, możecie po prostu go opłukać, dobrze umyć, żeby pozbyć się wszelkich zapachów. I taki słoik już idealnie nadaje się do rozpoczęcia praktyki. Możecie też oczywiście kupić ozdobny słoik, jeżeli chcecie. Możecie sobie obwiązać na przykład tutaj jakąś wstążeczkę wokoło, coś przykleić na ściance. To już pozostawiam waszej kreatywności. Słoik będzie działał, jeżeli mogę się tak wyrazić, niezależnie od tego, jak go przyozdobicie. Liczy się wasza intencja i liczy się systematyczność w pracy ze sobą, w dostrzeganiu tych dobrych wydarzeń. Ale co ma się w nim znaleźć?
Mówimy, że szczęście. No szczęście warto by jakoś tak zmaterializować. To nie znaczy, że mamy tu wrzucać złotówki czy jakieś grosiki albo cukierki, chociaż to też jest kusząca myśl. Ale najlepiej po prostu przygotować sobie małe karteczki, czy to wycięte z bloku rysunkowego, czy po prostu wydarte z zeszytu. Elizabeth wspominała, że po prostu odrywa kawałek rachunku telefonicznego. Zastanawiam się, jak później wyglądają jej rachunki telefoniczne. Natomiast najważniejsze jest to, co powiedziałem, ta treść, którą tutaj umieścimy. Z początku pomysł zapisywania dobrych rzeczy na małych karteczkach może wydać nam się dziwny, bardzo obcy, może nawet dziecinny. Jednak gwarantuję, że jeżeli będziemy to robić systematycznie i będziemy robić to szczerze, z taką szczerą intencją w sercu, to ta praktyka przyniesie nam owoce. To dziwne uczucie, że robimy dla siebie coś dobrego, może po raz pierwszy w życiu, myślę, że przemieni się w takie zapotrzebowanie na odnajdowanie tych pozytywnych emocji w ciągu dnia. Już nie będziemy ograniczać się do tego, żeby na przykład wieczorem usiąść, przymusić się do wymyślenia jakiejś jednej rzeczy, która, no powiedzmy, była dla nas dobra, tylko zaczniemy zauważać te dobre rzeczy w sytuacjach, w których one mają miejsce, czyli tu i teraz. A o to właśnie w całej praktyce chodzi, żeby rozszerzać swoje spojrzenie, żeby być uważnym i umieć dostrzegać te dobre rzeczy. I w ogóle po co taka praktyka, żeby wynajdywać dobre rzeczy, żeby doszukiwać się ich? Myślę, że najważniejszym rezultatem jest nauczenie się wdzięczności. A co z kolei da nam wdzięczność? Sprawi, że będziemy bardziej uśmiechnięci do świata, że będziemy mieli dla siebie i dla innych większą akceptację, tolerancję, że będziemy otwarci na to, co świat nam jest w stanie zaoferować. Wierzę też, że wdzięczność przyciąga wdzięczność. Będziemy troszkę na zasadzie prawa przyciągania, które mówi, że dostajemy to, co sami wysyłamy, czym, czym sami emanujemy. Jeżeli emanujesz szczęściem, dostajesz szczęście. I tu nie chodzi o jakieś wielkie czary, to w ogóle nie są czary, to jest czysta psychologia, bo popatrzcie, jeżeli skupimy się na tym, że wszystko jest nie tak, że jest brzydka pogoda, że ktoś na nas nakrzyczał, że ktoś nas obraził, że mm, nie wiem, kot nam się załatwił na środku mieszkania i będziemy, będziemy po prostu te wszystkie rzeczy kumulować, brać do siebie, to łatwiej naszemu umysłowi będzie po raz kolejny sięgnąć do przegródki, w której zobaczy następną złą rzecz. Nie zobaczy tej dobrej, bo taki będzie miał nawyk nasz umysł. Osoba wdzięczna za to częściej się uśmiecha, ma pozytywne nastawienie do życia i dzięki temu szybciej rozwiązuje problemy, bo to nie jest absolutnie tak, że tej osobie szczęśliwej nie przydarza się nic e, złego, nic problematycznego, bo nawet złego to jest, myślę, niewłaściwe słowo. Nie przydarza się nic problematycznego. To nie znaczy, że ta osoba nie ma zmartwień, ale ma w sobie taki zapas energii i umiejętności radzenia sobie z tym, myśląc, hola, ale jeżeli do tej pory życie mi pokazało, że mogę sobie poradzić z jakąś sytuacją, to dlaczego teraz z inną miałbym sobie nie poradzić? Tak działa wdzięczność i dostrzeganie tych dobrych rzeczy. Oczywiście wdzięczność przełoży się na relacje nie tylko z samym sobą, ale i z innymi, bo jeżeli będziemy chętni i w sposób bardziej naturalny uśmiechać się do innych, to ludzie będą to odwzajemniać. Ludzie będą chcieli przebywać w naszym towarzystwie, bo może zdarzyło wam się kiedyś usłyszeć, że ty jakoś tak inaczej podchodzisz do życia, masz inne nastawienie i dobrze się z tobą rozmawia, bo zawsze dostrzeżesz jaśniejszą stronę sytuacji. A myślę, że to, to już jest naprawdę dużo, co możemy zrobić dla siebie i dla świata. Ale co na przykład ja wypisywałem na swoich kartkach, które wrzucałem do słoika? Przykładowo mogły to być odwiedziny u przyjaciół, mogło to być obejrzenie ciekawego filmu, mogło to być wyjście na spacer, jakiś komplement, pochwała, którą dostałem w pracy, coś po prostu mi się udało, albo e, poznałem kogoś. To mogły być przeróżne, przeróżne sytuacje. To mogły być również te większe, ważniejsze wydarzenia w stylu mm, randka, w stylu wyjechaliśmy wspólnie na wakacje. No, ale wiadomo, że te rzeczy nie zdarzają nam się codziennie, więc nie należy swojego szczęścia i swojej wdzięczności utożsamiać z tym, co zdarza się sporadycznie. Ogólnie mówiąc, do takiego słoika wrzucałem wszystko to, co kojarzyło mi się ze szczęściem, z przyjemnymi doświadczeniami. I tak opowiadam, opowiadam o tym słoiku szczęścia, ale chciałbym powiedzieć wam, że istnieje alternatywa, że nie musi to być słoik, jak zapewne się domyślacie. Jeśli nie macie odpowiednio dużego egzemplarza albo ładniejsze wydaje się wam pudełko, niech to będzie pudełko szczęścia. Nazwijcie to jak chcecie. Jeśli Ktoś z Was prowadzi kalendarz, może pamiętnik. Możesz wpisywać w nim jedno pozytywne zdarzenie w ciągu dnia. Poszukaj swojego sposobu. To ma być twoje, naturalne, coś, co będzie przychodzić ci z łatwością i z przyjemnością. Za chwilę zaczyna się marzec, choć wideo, które teraz oglądacie, nagrywam jeszcze w pierwszej połowie lutego. Nikt nie powiedział, że swoje szczęście, swoje zapiski masz prowadzić od pierwszego stycznia. Zacznij, kiedy będziesz tego potrzebować i po prostu ciesz się tym. I teraz zagadnienie, którego być może się nie spodziewaliście, mianowicie pułapki, w które możemy wpaść, prowadząc słoik szczęścia czy pamiętnik ze szczęśliwymi zapiskami. Ale w zasadzie to nie powinno nikogo dziwić, bo cały rozwój osobisty, jeżeli nie jest oparty o normalność i o jakieś takie zrównoważenie, to może nas doprowadzić do skrajnych emocji, skrajnie pozytywnych bądź skrajnie negatywnych. Żadne z nich nie są na dłuższą metę korzystne. Pierwsza pułapka, w którą można wpaść, jak śliwka w kompot, jak śliwka, jak śliwka w słoik, to poczucie winy. Miałem to robić codziennie. No jak może mi taki słoik przynieść dobre doświadczenia, jak może mnie czegoś nauczyć, jeżeli robię to co drugi dzień albo robię to nieregularnie? Owszem, w regularności tkwi siła i regularność pozwala wypracowywać nam nawyki, ale słoik szczęścia ma być słoikiem szczęścia, a nie prowadzić cię do nieszczęścia spowodowanego tym, że go nie prowadzisz. Druga pułapka, ona odwołuje się bardzo do perfekcjonizmu. To takie przekonanie, że nie jestem w tym doskonały. Czyli może treści, które zapisuję na karteczkach, nie są wystarczająco dobre, że może mógłbym robić to lepiej. Ale zobacz, nawet jeżeli chodzi o wygląd słoika, powiedziałem, to może być coś dowolnego. To może być ozdobione, to może być po prostu takie gołe, <laughs> jak, jak po prostu jakie jest. Trzecia pułapka, moim zdaniem bardzo ważna, to kojarzenie tego z obowiązkiem, z tym, że muszę to zrobić na koniec każdego dnia. To nie jest praca. To znaczy, to jest praca, bo pracujesz w ten sposób nad sobą, ale to nie jest praca, za którą ktoś będzie cię karcił. Jeśli karcisz sam siebie, sama siebie, to patrz, pułapka numer jeden. Pamiętajcie, że słoik szczęścia ma nas nauczyć wdzięczności, ma dać wam komfort tego, że w waszym życiu dzieje się coś dobrego, że umiecie to dostrzegać i Rozwijacie się dzięki temu, a wdzięczność bierze się z łagodności, z tego, że nic nie muszę, że nie trzeba, nie należy, nie winienem niczego robić. Więc jeśli któregoś dnia nie uda wam się zrobić tej karteczki, zapisać jakiegoś szczęśliwego zdarzenia, to nie obwiniajcie się o to. Naprawdę świat się z tego <laughs> powodu nie rozpadnie, a wam lepiej zrobi odpoczynek niż obarczanie się koniecznością zrobienia czegoś, na co nie macie w tym momencie ochoty. We wszystkich praktykach, o których mówię na kanale, zarówno w Słoiku Szczęścia, jak i w medytacji, w dostrzeganiu pozytywnych zdarzeń, we wszystkim ważny jest Twój komfort psychiczny. Odsyłam jeszcze do odcinka, który pojawił się na kanale dotyczący łagodności. Nagraliśmy go wspólnie z Magdaleną. Tutaj znajduje się link w kartach. Pamiętajcie, że to, co możecie dać sobie najlepszego, to łagodność, uważność i poczucie, że jesteście okej, że to, co robicie i jak robicie, jest w porządku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz. Tutaj zachęcam do opowiadania o swoich doświadczeniach związanych ze szczęściem, z zauważaniem szczęścia, a może zainspirowałem Was do zrobienia takiego słoika lub czegoś innego, co chodziło Wam po głowie przez ostatnie dni i tygodnie. Podzielcie się tym w komentarzach. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie go, a jeżeli film Wam się podobał, możecie go również udostępnić w swoich mediach społecznościowych. Będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się tym ze znajomymi, z przyjaciółmi. Dziękuję, to wszystko w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w kolejnym na kanale Operuję Niebo. Ślę Wam dużo pozytywnej energii. Cześć!